Ten hotel w Egipcie manipuluje opiniami na Google.
Dzień dobry.
Temat jest poważny i jest coraz większym problemem w branży. Myślisz, że jak przeglądasz opinię o hotelu, to unikniesz wpadki? Hotele wiedzą, że czytasz opinię. A bohaterem naszego odcinka jest Sharming Inn w sharmelsheikh, bijący rekordy wśród reklamacji. Dlaczego?
Zapamiętaj ten czas, dobrze wiesz, że nie zdarzy się to.
Nie wiem, choć się domyślam.
A co robi fatalnie zarządzany hotel, który ma mnóstwo reklamacji, mnóstwo negatywnych opinii? Poprawia jakość swoich usług? Oj nie. Zaczyna podbijać sobie oceny na Google. Lubicie animatorów? Wiadomo, kto nie lubi. Jestem na wakacjach, chcę sobie spokojnie poleżeć na leżaku, nie mam ochoty na żadne aerobiki. Proszę mi dać spokój. No to ci przeuroczy animatorzy w tym hotelu mają przykazane, żeby namówić cię do napisania pozytywnej opinii. I od ponad roku prawie każda ocena pozytywna wspomina o super animatorach. I żadnych konkretów, nic o pokojach, basenach i tak dalej. Ciekawe, nie? Może przypadek? Na szczęście pojawiła się jedna bohaterka, która po czasie edytowała swoją ocenę i napisała, jak to naprawdę wygląda. Zespół animatorów przychodzi, bierze twój telefon, ocenia hotel na pięć gwiazdek, pisze najlepszy hotel. Ten hotel nie jest odosobnionym przypadkiem. Wiem już o przynajmniej czterech hotelach w Egipcie i dwóch w Grecji, które stosują tego typu praktyki. I bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy postawili mi kawę na Tipply. Jesteście super. Więc uważaj, bo